Ojczyzna dała mi życie, sens i cel.
W dniu jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Brukseli, w stolicy Europy, Polonia Belgijska zorganizowała obchody Święta Odzyskania Niepodległości Polski, zapraszając różnych artystów i rękodzielników.
Patriotą to jest poważna rzecz.
Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Kozłowska. Jesteśmy dzisiaj na terenie garażu Arkars u Zdzisia na święcie sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości. Dlaczego tutaj i dlaczego to się wydarzyło właśnie w tym miejscu? Dlatego, że Zdzisio miał bardzo wielkie marzenie, żeby je spełnić, żeby ściągnąć tutaj Polonię i zrobić patriotyczne święto.
Gospodarzem i pomysłodawcą tegorocznych obchodów był, jak wspomniała Agnieszka Kozłowska, Zdzisław Radziszewski, właściciel firmy A R Cars. Jest on również pomysłodawcą i współtwórcą wystawy starych motocykli w Drohiczynie nad Bugiem. W jego kolekcji znajduje się ich około dwustu egzemplarzy. Jest to człowiek, który chroni przed zapomnieniem wszystko, co stare i wyjątkowe. Każdy przedmiot w jego zbiorach ma duszę i wiąże się z nim konkretna historia. Pan Zdzisław nie tylko kolekcjonuje te wszystkie przedmioty, ale także realizuje marzenia polonijnej społeczności w Belgii. Jego dom na Drogenbos stał się miejscem wielu spotkań i wydarzeń kulturalnych i charytatywnych. W tym wydarzeniu współorganizatorami była grupa motocyklowa Eternals M C Belgium oraz sama pani Agnieszka Kozłowska, polonijna aktywistka. To właśnie między innymi ich wspólne pasje do motocykli oraz miłość do ojczyzny zaowocowały powstaniem tego wydarzenia.
Odwiedziła nas również pani Barbara Wojda i charge d'affaires pani Katarzyna Skurzyńska. Występują również lokalni nasi artyści, poeci. Przyjechał do nas specjalnie z Polski Jacek Beszczyński. Odwiedziła nas grupa rekonstrukcyjna z Antwerpii, również z Hola z Antwerpii, którzy uczestniczyli w programie głównym, czyli wciągnięcie flagi na maszty, odśpiewanie hymnu. Chcieliśmy przekazać kawałek naszej historii i naszej cząstki tutaj w Brukseli. Zgromadziła się licznie Polonia, siedzą tutaj u nas przy ognisku, są stoiska rękodzielników, więc jesteśmy dumni i szczęśliwi, że udało nam się to wszystko zrobić.
Swoje prace prezentowali artyści pasjonaci, tworzący swoje dzieła w domach, z różnych materiałów, w tęsknocie za ojczyzną i rodzinnym domem.
Matka, która nas wychowała, dała nam wszystko, co w życiu ważne i trwałe. Warto
Uroczystość cieszyła się dużym zainteresowaniem i przyciągnęła wielu polskich utalentowanych artystów.
dzień, za każdą chwilę smutku i radości. Patriotyzm to duma z tego, kim
Polacy słyną z gościnności, więc i tu nie mogło zabraknąć polskich potraw i przysmaków.
być patriotą za naszą przeszłość.
Za przyszłość, którą budujemy, za teraźniejszość. Warto być patriotą.
Dzień Niepodległości, który chcieliśmy ściągnąć Polaków w to miejsce, w ten dzień, żeby pokazać Polsce wszystkim, że Bruksela pamięta o ludziach, którzy zrobili coś dla Polski.
To czas, by ucztować, w sercu mam pokój, gdy wokół wojna, na oczach moich wrogów Pan zastawia stół. To czas, by ucztować, w sercu mam pokój, gdy wokół wojna, na oczach moich wrogów Pan zastawia stół. Widzę dom, nim otwarte drzwi, Ojciec czeka na mnie dziś, woła mnie, wiem, że mogę wejść, On opatrzy rany me. Wiele bitew za mną jest.
Podkreśleniem wagi tej uroczystości dla Polaków na obczyźnie była wizyta pani Katarzyny Skórzyńskiej, chargé d'affaires Ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Brukseli.
Witam Państwa <clears throat> bardzo serdecznie. Muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tych inicjatyw oddolnych w Belgii, które odbywają się jedenastego listopada w święto naszej niepodległości. Przyjechałam tutaj prosto z Antwerpii, gdzie uczestniczyłam w uroczystościach związanych z pierwszym patriotycznym biegiem maratońskim. Była to impreza bardzo udana, zorganizowana w całości przez Polonię, przy współudziale również ambasady R P w Brukseli. Natomiast tutaj jestem pierwszy raz. Bardzo dużo ludzi przyszło, wspaniała organizacja, piękny koncert polskich piosenek patriotycznych w wykonaniu Scholi z Antwerpii. Także można pogratulować. Ambasada R P w Brukseli, która trzeciego maja zorganizowała Święto Narodowe w Brukseli, święto jedenastego listopada zdecydowaliśmy się zorganizować w Antwerpii, ponieważ jest to również bardzo duże skupisko Polaków. No, region Flandrii to większość naszych obrotów handlowych jest właśnie generowana przez region Flandrii, stąd ta decyzja. No i zobaczymy, jak to się uda. Jak na razie wszystko idzie według planu. Ogromny wkład Polonii, Polaków, za co bardzo dziękuję. Bruksela zawsze będzie na pierwszym planie, ponieważ dziewięćdziesiąt pięć procent naszych wydarzeń odbywa się w Brukseli.
No, będzie w tym roku również promocja książki, którą zrobiliśmy o siedzibie naszej ambasady, ponieważ w tym roku obchodzimy również stulecie ambasady polskiej właśnie w siedzibie przy Avenue des Gaulois dwadzieścia dziewięć, więc będzie to też okazja do spotkania z Polakami i nie tylko z Polakami. Jest to wydanie angielskojęzyczne, bo chcemy tę wspaniałą historię pokazać również naszym partnerom zagranicznym, ale będzie też dostępna oczywiście wersja w języku polskim. Natomiast powiedziałabym, że to jest pierwszy raz, kiedy organizujemy coś w Antwerpii, więc trochę, trochę z pewną tremą, ale wierzymy, że to się uda.
Fragment uroczystości poświęcony apelowi poległych był momentem szczególnej zadumy nad losem żołnierzy i osób, które oddały życie za wolność Polski. Przywołano wszystkich wielkich i zasłużonych Polaków, przypominając o ich sile ofiary. Sposób, w jaki przekazano ten apel, świadczy również o silnym powiązaniu Polonii z krajem ojczystym. Są to ludzie, którzy zawsze mają polskiego orła w swoich sercach. Dlatego też tegoroczne święto obchodzone jest tutaj pod takim hasłem.
Apel pamięci z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Kombatanci i weterani walk o niepodległość, wiarę, demokrację i suwerenność Rzeczpospolitej, Polacy mieszkający poza granicami Polski, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy chrześcijanie. Stajemy dziś do apelu z okazji Narodowego Święta Niepodległości, aby przywołać pamięć, męstwo i męczeństwo wielkich Polek i Polaków naszej ojczyzny. Wszystkich tych, którzy zginęli za wolność naszą i waszą, w imię najświętszej wartości Boga, honoru, ojczyzny, nie tylko w kraju, ale i za granicami Rzeczpospolitej. Stańcie do apelu!
Uroczystość zwieńczyły występy polskich poetów z utworami nawiązującymi do patriotyzmu i tęsknoty za Polską przy akompaniamencie Jacka Beszczyńskiego.
Których nie ma, bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Jak zapewniają organizatorzy, to dzisiejsze wydarzenie jest inauguracją cyklicznych spotkań jednoczących Polonię w Belgii.
La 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 la.
To dzień, który łączy wszystkich Polaków, myślę, że na całym świecie, nie tylko w Polsce, nie tylko w Belgii, ale wszędzie tam, gdzie są Polacy, dziś odbywają się uroczystości, uroczystości Święta Niepodległości. Wspaniałe są takie inicjatywy oddolne, jak ta y, dzisiejsza inicjatywa, również udany bieg maraton w Antwerpii.
Także jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogę z Państwem tutaj być. Gratuluję tej inicjatywy. Stoją za tym jak zwykle energiczne Polki. Brawo! <laughs> I oczywiście Polacy, bo panów, panów też chciałabym docenić. <laughs> Także widzę, że impreza międzypokoleniowa, międzyśrodowiskowa. Serdecznie gratuluję i życzę dobrej zabawy i dobrego świętowania tego wspaniałego polskiego święta. Dziękuję bardzo.
Raz, dwa, trzy, hej! Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Wszyscy razem, wolność! Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność.